Graniastosłupa prawidłowego sześciokątnego jest równa sześć. Pole podstawy tego graniastosłupa jest piętnaście pierwiastek z trzy. Pole jednej ściany bocznej tego graniastosłupa jest równe. I teraz tak. Zacznijmy od początku. Wysokość graniastosłupa prawidłowego sześciokątnego. Graniastosłupa prawidłowo sześciokątnego, czyli takiego, którego w podstawie jest sześciokąt. A ten sześciokąt to taka specyficzna figura, która składa się z sześciu trójkątów równobocznych. Dlatego tutaj wkleiłam z tablic maturalnych informację o trójkącie równobocznym. Mhm. I tak, pole podstawy, czyli pole podstawy równa się piętnaście pierwiastek z trzy. A to pole podstawy to sześć pól trójkątów jakich? Równobocznych, no nie? Równobocznych. I co mi to daje? Że to moje pole podstawy to się równa sześć razy pole tego trójkąta. A skąd ja mam policzyć to pole trójkąta? No tu mamy wzór. A po co ja to liczę, jak mam obliczyć ścianę boczną? Hmm, dobre pytanie, co? Bo spójrz, ta nasza ściana boczna, tu jest jedna i to jest to samo tu. Tu mamy i tu mamy, no nie? Czyli nasza ta ściana boczna, czyli ta nasza ściana boczna, to co to jest? To jest prostokąt. I żeby obliczyć pole prostokąta, to muszę znać tutaj tą e, niewiadomą, a jej nie znam. I to nasze A wyliczę właśnie stąd. A jak to zrobię? Znowu pytanie. No zrobię to tak, bo we wzorze na pole trójkąta mam właśnie to a kwadrat pierwiastek z trzy przez cztery i to moje a tutaj to jest tym samym a, co jest tutaj. Ok? Nadążasz? <laughs> Jak yy, coś za szybko, to trochę może zwolnić filmik, albo jeszcze raz od początku. Dobra? Jeszcze ja to będę raz powtarzała całą ideę tego rozwiązania, ale dobra, do brzegu. Czyli pole podstawy to było piętnaście pierwiastek z trzy. Za to mogę już podstawić to. Równa się sześć razy a kwadrat pierwiastek z trzy przez cztery. E, I tak, to mi się skróci z tym, czyli to jest dwa, tu jest trzy. Mnożę obustronnie razy dwa. Idę tam. Chciałam tak, dwa razy piętnaście pierwiastek z trzy równa się trzy razy a kwadrat pierwiastek z trzy. Dobra, napiszę tak, bo już słyszę te pytania. To się równa. To z tym się skróciło.
I co dalej to mogę zrobić? Te pierwiastki mi się nie podobają. To dzielę przez pierwiastek z trzy, żeby z tych pierwiastków się pozbyć. I zostaje tu trzydzieści równa się trzy a kwadrat. Dzielę przez trzy, czyli a kwadrat równa się dziesięć. Pierwiastkuję, a równa się pierwiastek z dziesięciu. Eee, pierwiastek z dziesięciu. I teraz tak. Mm, pole ściany bocznej to jest prostokąt, czyli a razy b. W naszym przypadku to jest a razy sześć, a a już znamy, czyli to jest pierwiastek z dziesięć razy sześć. <clears throat> Czyli to jest sześć pierwiastek z dziesięciu. Tym, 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 tym. Odpowiedź C. Eee, I dobra. Wersja slow. Więc tak. W zadaniu dali nam wysokość ostrosłupa. E, powiedzieli nam, że to jest graniasta Powiedzieli nam, że to jest graniastosłup. <laughs> Nie umiem tego wypowiedzieć dzisiaj. Graniastosłup prawidłowy sześciokątny, który składa się z dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu trójkątów równobocznych, czyli takich, które mają takie same boki. E, stąd tutaj to zapisałam, że to jest moja podstawa. Ok? I to były tylko te informacje tutaj. Później przeniosłam się linijkę niżej, czyli do tego, co mam obliczyć. A mam obliczyć pole ściany bocznej. A ściana boczna to prostokąt. Dlatego e, musiałam wyliczyć jeden bok prostokąta. A tak się złożyło, że ten bok prostokąta to był jeden bok naszego trójkąta równobocznego z podstawy. Ok? Czyli najpierw pole podstawy, później odkrycie, że to jest sześć pól trójkąta równobocznego. Tak naprawdę tu wzorów nie musisz wiedzieć, tylko musisz wiedzieć, z czego się te figury składają. Później podstawiłam wszystko do wzoru, następnie wyliczyłam A, a jak już miałam tą krawędź, tą tu, tu i tą, to mogłam obliczyć to całe, czyli to i to. Jak masz jakiekolwiek pytania, daj znać.